Sponsorem odcinka jest giełda MEXC, która oferuje zero procent prowizji na wszystkich parach walutowych, tysiąc pięćset tokenów, dźwignię do dwustu razy oraz wysoką płynność. Promocja jest ograniczona w czasie, jednak rejestrując się z linku możesz utrzymać część swojej zniżki dożywotnio. Serdecznie zapraszam. Witam, witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko co mówię to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią powinniście zgłosić do odpowiednich osób. I startujemy, środa, dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bitcoin kosztuje nam w okolicach trzydzieści tysięcy sześćset i jest praktycznie na zero w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Ether tysiąc osiemset siedemdziesiąt. Zobaczmy, co najlepiej sobie poradziło. F T X token piętnaście procent na plusie, A V E sześć procent na plusie i Render Token trzy przecinek siedemdziesiąt siedem procent na plusie. Najgorzej poradził sobie eCash sześć procent na minusie, Mina Protocol cztery przecinek dwadzieścia dziewięć procent na minusie i Bitcoin S V cztery procent na minusie. Dobrze, zobaczmy sobie, co się dzieje na CryptoRank. No i wyszukiwań tutaj mamy P L C Ultima. Nie wiem, co to jest, moi drodzy, jeżeli wiecie, dajcie znać. Ego i Solana, a najwięcej wizyt w ostatnich siedmiu dniach Bitcoin, Solana i B N B, więc tutaj standardowo jakieś większe krypto. Na wykresie możecie sobie zerknąć i pomyśleć, że to jest wykres jakiegoś shitcoina, ale tak naprawdę to jest wykres dolara do złotówki, więc złotówka cały czas nam się umacnia. Jesteśmy w okolicach cztery zero dwa mm, zł-, złotego za jednego dolara. E, jest to pozytywne dla Polski, dla kryptowaluciarzy średnio pozytywne. W każdym razie zerknijmy sobie także nie to na dominację Bitcoina, który w tym przypadku już tutaj mamy aż pięćdziesiąt dwa procent, a zerknijmy sobie, ile jest na kryptopapryka. Tu mamy czterdzieści osiem, nie? Więc tutaj w zależności jak kto liczy, tak to jest. Mm, I Bitcoin cały czas nie zmienia tutaj swojego układu, jesteśmy cały czas w tej fladze gdzieś w środku. No i ciekawe, w którą stronę pójdziemy. Patrząc na wiadomości ze świata, teoretycznie powinniśmy pójść na północ, ale oczywiście to jest na długi termin i oczywiście to nie są porady inwestycyjne. Przejdźmy sobie do kalendarza. Mieliśmy C P I w Niemczech według prognozy zero przecinek trzy procent miesiąc do miesiąca. No i w środę mamy mm, wskaźniki C P I w Stanach Zjednoczonych, decyzje w sprawie stóp procentowych w Kanadzie i zapasy ropy naftowej w Stanach. W piątek i czwartek będą, piątek bardziej ważny dla Polaków, bo wskaźniki C P I, zobaczymy, co z naszą polską mm, inflacją się dzieje. No i zdeklarowani wstępni bezrobotni w Stanach Zjednoczonych też ważny wskaźnik pod mm, podnoszenie stóp procentowych przez Fed, brany pod uwagę. No i dobra, przechodzimy sobie już szybciutko do wiadomości, bo ostatnio się rozgadałem troszeczkę.
Teraz przerwa na szybką reklamę. Przypomnę, że giełda MEXC nie wymaga K Y C, a dodatkowo ma zero procent fee na spocie. Zastanów się, czy nie warto tam założyć konta. Link polecający znajdziesz na dole filmu, a dodatkowo także wspierasz w taki sposób kanał. Troszeczkę, a wiem, że większość nie lubi długich odcinków. No i zaczniemy sobie od pomówień, czyli kto co powiedział. <laughs> Ktoś, zazwyczaj się pojawiają te same osoby w mediach. W tym przypadku Robert Kiyosaki mówi nam, czyli autor Bogaty, Biedny Ojciec, czyli bardziej pisarz niż inwestor. Zawsze trzeba się zastanowić, czy także nie bardziej influencer niż inwestor. No w tym przypadku mi się wydaje, że bardziej pisarz niż inwestor. W każdym razie ma kilka dobrych przekazów w tej książce, warto przeczytać. Jednak on tutaj mówi, że do stu dwudziestu tysięcy za dolara dzięki BRICS-owi przewiduje taką kwotę. W każdym razie każdy przewiduje coś na podstawie czegoś, potem bardzo mało się tego sprawdza. Jak ktoś trafi w to, to <laughs> jest okrzyknięty, że ma kryształową kulę, a doskonale wiemy, że większość to był fart. Druga osoba, która tutaj nam pomawia, jest to Gene Rickards, znany ekonomista i autor także książek, czyli następny pisarz, <laughs> oskarża, że Biden zniszczy dolara amerykańskiego jako walutę rezerwową. Myślę, że sam Biden tego nie dokona, lecz to jest proces, który już trwa. No i wiemy doskonale, że wartość dolara nam cały czas spada, ale tak czy siak jest jedną z najsilniejszych walut na świecie, przez to, że jest walutą rezerwową, ma silne drukarki, więc tak naprawdę taki upadek może trwać jeszcze dziesięciolecia, a może potrwać, kurczę, kilka tygodni, jak coś walnie. E, jednak w systemie, kiedy wysysana jest gotowa przez dodruk, takie upadki mogą naprawdę długo trwać. Hossa na Bitcoinie już za cztery miesiące. Oczywiście wszyscy tutaj patrzą sobie na halving, który już jest według ym, za około dwieście trzydzieści dziewięć dni. Pamiętajmy, że to jest zawsze około, bo liczą się bloki, a nie dni. Czas w blockchainie płynie liczbami bloków, gdzie średnio mamy co dziesięć minut. Jednak jak trudność nam się będzie zmieniać dość mocno, no to te bloki mogą szybciej wpadać lub wolniej, bo dostosowanie mamy średnio co dwa tygodnie. Tam też jest liczba bloków, ale już nie pamiętam co ile. dwadzieścia jeden tysięcy? dwa tysiące sto? Nie pamiętam. W każdym razie em, w każdym razie em, <laughs> największym beneficjentem ma być MicroStrategy. No to jest logiczne, że e, podmiot, który posiada najwięcej bitcoinów, będzie najwięcej zyskiwał, kiedy będzie odcinana podaż. I ciekawe, najważniejsze jest to, czy to zauważymy to samo co zawsze po halvingu, czyli w około do roku po samym halvingu, czyli możemy patrzeć na taki kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty rok, W ogóle na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to czy będzie podobna sytuacja i wystrzał ceny Bitcoina nastąpi, jak zawsze to następywał. No i oczywiście większość, przynajmniej ja, to jest mój główny cel właśnie, żeby kupować sobie w okresach takiej dużej paniki, czyli kiedy padała luna, i sprzedawać na rok po halvingu, mniej więcej. Dobra, lecimy sobie dalej do brytyjskiego urzędu mm, F C A, który kontroluje bitomaty. Kontrolował w tym roku aż trzydzieści cztery bitomaty? Aż? No nie wiem, czy aż. W każdym razie zamknął z nich dwadzieścia sześć, więc sporo sobie, spoko sobie radzi, siedemdziesiąt procent już wyciął. <laughs> Ciekawe. Oczywiście chodziło o to, że nie posiadały licencji, więc normalna sprawa, że je zamknął. Teraz myślę, że cały świat będzie się brał za kryptowaluty, tak jak wam mówiłem w wcześniejszych odcinkach, że podatki będą rozliczane, więc warto, jeżeli jesteście pod polską jurysdykcją podatkową, e, warto z prawem żyć, bo można mieć problemy. Tak samo e, bitomaty firmy, które działały nie do końca bez zezwoleń, teraz będą rozliczane z tego wszystkiego. Przechodzimy sobie do Starbucksa, który tworzy e, kolekcję N F T z współpracą pana Johnsona, z Johnsonem, który tworzył jakąś tutaj kolekcję. Ja na N F T się osobiście nie znam, więc osoby, które się znają, to tutaj będą, e, wiedzieć. E, tworzą to w ramach projektu Odyssey Starbucks. Starbucks tutaj wchodzi w krypto dość mocno. Tak samo Ronaldo nie chce być gorszy i wydaje już kolejną, bo drugą kolekcję N F T na Binance. Więc, e, tak samo Trump tutaj wykorzystuje N F T. Ja do końca pod tym względem N F T nie czaję do końca, posiadam jakieś tam talary, krypty, po-, pol-, kryptoznaczki polskie, tylko dlatego, że to jest dla mnie zdumiewające, że Poczta Polska, e, stworzyła dla obywateli portfele na Poligonie i sprzedaje normalnie możliwość, możemy się połączyć portfelem i kupić kryptoznaczkę. Dla mnie to jest super sprawa, że Polska pod tym względem stoi naprawdę wysoko na świecie. E, no i w przyszłości te pierwsze kryptoznaczki, myślę, że, e, jak będziemy w czasach, kiedy V R, mieszane rzeczywistości będą na codziennym, mm, tutaj, e, wszyscy będą nosić okulary, które będą wyglądać normalnie lub soczewki, miesza-, mieszać się będzie rzeczywistość wirtualna z rzeczywistością normalną, to takie zabytkowe pierwsze, mm, tokeny N F T, które będziemy mogli sobie układać gdzieś w swoim salonie i będą się nam wyświetlały i nawet nie będziemy odróżniać tego, że to wisi sobie na ścianie, e, no to będą dość warte. Ja przynajmniej mam taką wizję. <laughs> Ciekawe, czy się spełni. Polskie narzędzia oparte o A I do zapobiegania e, arytmii. No i ogólnie takich sytuacji będzie coraz więcej. Tak jak wam mówiłem, uważam, że e, rozwój modeli sztucznej inteligencji, podkreślam modeli, to jeszcze nie do końca jest sztuczna inteligencja, e, jest dla nas mm, epokowym wydarzeniem. Jest wydarzeniem, które zmieni losy ludzkości. Osoby, które już potrafią korzystać ze sztucznej inteligencji, są N razy wydajne niż um, osoby, które tego nie robią. W ogóle osoby, które się zajmują e, komputerami i automatyzacją, są o wiele bardziej wydajne, e, chociażby takich samych sprzedawców, powiedzmy nawet na Allegro, to niektóre osoby jeszcze ze starszych przepisują, powiedzmy, i mm, przepisują listy, przepisują blankiety, tracą na to mnóstwo czasu, e, inni to drukują, a inni po prostu zatrudniają sztuczną inteligencję, która niedługo będzie sama im pakować przesyłki i wysyłać, nie? Więc tutaj to są e, takie przeskoki i osoby, które zostają w tyle, będą miały gorzej po prostu, będą jeszcze bardziej niewolnikami niż są. E, a dodatkowo programy na pewno będą o wiele lepiej wychwytywać właśnie jakieś w zdrowiu rzeczy, w mutacjach, w, no w, w każdej dziedzinie świata w ogóle, po co tutaj się rozdrabniać. Lecimy sobie dalej. Binance U S Pro miało okres, że był Bitcoin na promocji, podobno za dwadzieścia siedem tysięcy można było kupić, oczywiście szybka weryfikacja i faktycznie jak wszedłem, to była stara, stary cennik był przez moment i było te dwadzieścia siedem tysięcy, ale po chwili strona się odświeżyła i wskoczyła już na normalny pułap, więc abirdażu tutaj za bardzo zrobić nie można, a dodaj to widzimy tu nawet trzydzieści jeden pięćset. E, ja nie korzystałem nigdy z Binance U S, jestem ciekaw, czy tu tak można się zarejestrować e, przez jakiegoś V P N-a czy coś, czy będzie trzeba podać e, od razu K Y C zrobić, pewnie tak, raczej tak szybko abirdażu byśmy tu nie zrobili bez konta e, na dane ze Stanów Zjednoczonych, no ale w każdym razie oczywiście jak widziałem taką cenę, to już chciałem kombinować. Zobaczcie, jak się rozjeżdżają tu dziwnie ceny, nie? Bo Bitcoin chyba tak nie pompuje tutaj, zobaczmy, nie no trzydzieści tysięcy pięćset siedemdziesiąt, no właśnie. Dobra, przechodzimy sobie do spotowego E T F-a, która pochodzą tutaj coraz większe pogłoski. Sam były szef S E C u wyraża się, że możliwe jest, że em, zostanie teraz zaakceptowany ten spotowy E T F, tylko dlatego, że właśnie warunki starzają się bardziej podobne niż do futuresowego E T F-u, kiedy został zatwierdzony. Jak dla mnie tutaj chodzi o wiele innych <laughs> czynników niż warunki, bo teoretycznie jak patrzę sobie tak na chłopski rozum, to uważam, że spotowy E T F powinien być przed tym futuresowym, bo futuresy to są aktywa pochodne, a aktywa pochodne powinny być po aktywie bazowym. No ale w każdym razie wiemy doskonale, po co takie rzeczy się dzieją, a że szanse rosną, to już widzimy z różnych rzeczy. Jestem bardzo ciekawy, czy jak ten E T F wejdzie i tak jak wam mówiłem, że to nie będzie na gdzieś tam w, już w hossie rozkręconej, tylko powiedzmy by wszedł za dwa tygodnie, to czy naprawdę wywoła taki rajd chociażby jak było widać na złocie, kiedy wszedł pierwszy E T F spotowy, e, gdzie tam naprawdę złoto nagle chyba urosło z czterystu dolarów, już nie pamiętam, teraz tam mówię, nie mogłem tego wykresu znaleźć, e, z czterystu W sensie wykresu, kiedy, daty, kiedy wszedł pierwszy E T F, no ale też za mocno nie szukałem. Ale kiedyś widziałem taki fajny wykres, że jak wszedł, to oczywiście złoto przypompowało chyba z czterystu dolarów na, do tych dwóch tysięcy wtedy w dwa tysiące jedenastym roku. E, jeżeli jest, e, jeżeli by było to powtórka z Bitcoinem, no to naprawdę ciekawa rzecz by mogła się stać i ta hossa przyszła by mogła być tym zwanym, tak zwanym mitycznym supercyklem, który jak dla mnie e, nie istnieje po prostu mocna hossa, by to była nie jakiś supercykl. W każdym razie jestem ciekawy, czy tutaj naprawdę by był tak napływ pieniędzy, że bitcoinów by nam, już jest mało bitcoinów na giełdach, że one by zostały bardzo szybko wciągnięte, dodatkowo halving i gruby rajd. Bardzo ciekawe jest. Dobra, kolejny atak na protokół DeFi, DeFi. Wykradzione zostało E T H z Rodeo, dokładnie zostało wykradzione osiemset dziesięć Ethereum o wartości jeden przecinek pięćdziesiąt trzy miliona dolarów, więc kolejny protokół nam pada ofiarą. Ekosystem Bitcoina, dokładnie Ordinal, się rozwija. Jak zerkniemy sobie na B R C dwadzieścia, to widzimy jeden miliard dwieście milionów market cap, bo tutaj te ostatnie to źle zrobili troszeczkę te przecinki, to to jest są grosze, jak dobrze rozumiem, bo na pewno jednego biliona nie mają. No i tak samo wolumen też by tak z trzydzieści cztery miliardy trochę za wysoki był, a więc trzydzieści cztery miliony i to by się tak bardziej zgadzało. Na market cap, jak sobie poukładamy pod market capie, to cały czas prowadzą nam Ordi. No i tak możecie sobie zerknąć, co tutaj się dzieje. Ja wpakowałem na, no nie na takim samym początku, doskonale wiecie, chyba z tysiaka, czy tam w, w ileś przez moment było to warte sporo <laughs> więcej, a teraz nie wiem, czy w ogóle bym to sprzedał. Więc zawsze z tymi nowymi rzeczami, jak nie jest się na samym bardzo początku, to trzeba uważać. Ale ja oczywiście lubię się bawić jakimiś małymi kwotami właśnie, żeby sobie zweryfikować, jak to działa i zazwyczaj Zazwyczaj właśnie takie mm, rzucanie się na szybko, a wrzucę sobie tysiaczka, może to coś podpompuje, mm, kończy się źle, tak? I nawet wtedy, kiedy to było warte tam powiedzmy razy dziesięć, to i tak były tak duże opłaty i tak mm, taki był szał na te ordinal, że ciężko było to sprzedać, w ogóle z tego wyjść ee, i tak to się potem kończy. Zobaczymy, może, może coś z tego jeszcze będzie. Niektóre z moich, które posiadam, e, tokeników są gdzieś tutaj jeszcze wysoko, może one się jakoś odbiją. W każdym razie to są tokeny, które za bardzo <laughs> nic nie robią, które tylko są. Dopiero mi się wydaje, że zacznie użyteczność tego jakoś w przyszłości się rozwijać i wtedy e, dopiero zobaczymy prawdziwy rozwój i napływ tam e, jakichś poważnych projektów. Netflix też tutaj walczy o to, żeby klientów zatrzymać i ym, chociaż z tym to tak nie do końca, bo ostatnio wprowadzają jakieś dziwne rzeczy, że nie można dzielić Netflixa i bardziej utrudniają niektórym e, korzystanie z tego, e, ale w każdym razie wprowadzają sobie sztuczną inteligencję, która także będzie oczywiście pomagać utrzymać widza przy e, ekranie, bo to jest główna zasada takich firm. Jednak e, tak patrząc na Netflixa, myślę, że to jest firma, która właśnie doszła do tego momentu, Kiedy już jej hype jest, no już jest tak jakby wchodzi okres bez, <laughs> można by było powiedzieć. I nie chodzi o sam cykl, e, w sensie na jakiejś giełdzie, tylko chodzi o to, że mm, użytkowników przybywać w nieskończoność nie można. Już zaobserwowaliśmy spadek po tym covidzie, gdzie na covidzie wszyscy kupowali Netflixa, bo musieli siedzieć w domu. Dodatkowo robią właśnie dziwne ruchy, gdzie podwyższają wysoko cenę, nie pozwalają, utrudniają może tak dzielenia konta, żeby wiele osób miało pozbijane się konta, no bo płacić sześćdziesiąt złotych e, za telewizję, gdzie tych telewizji masz i, i YouTube'a, i Amazona i tak dalej, no do tego się trochę zbiera, no to każda normalna osoba to zbijała, zbierała sobie w kilku. Mm, no i nie wiem, czy sobie nie strzelają właśnie sami w kolano, tak, przez takie różne zabiegi, bo i użytkowników mogą, że już im nie przestać przebywać w pewnym momencie i dodatkowo zabiorą te dzielenie konta, więc wiele osób już przyjrzało większość Netflixa. I ciekawe, ciekawe jestem właśnie, co wymyślę, może ta sztuczna inteligencja im pomoże, żeby właśnie nie przyjść w taką firmę, która właśnie już się bardziej wykrwawia niż zyskuje na popularności. No i co mamy jeszcze wam do powiedzenia, moi drodzy? Może na koniec, że zbliża się kolejna data M T Goxu. <laughs> Czy Bitcoin będzie miał kłopoty? Mm, oczywiście warto obserwować te adresy, jednak e, ta kolejna wypłata M T Goxu to już jest któryś raz e, i jakoś jeszcze od dwa tysiące osiemnastego roku się nic nie ruszyło. Zaraz wam pokażę, gdzie można śledzić, bo token Unlock, który codziennie przeglądamy w każdych wiadomościach, dodał taką funkcję, a my przechodzimy sobie do analizy. Bitcoin przetransferował trzy przecinek trzy miliarda dolarów i hash rate sieci to jest trzysta sześćdziesiąt pięć egzahaszy. Najwyższa opłata, o, widzimy, że poleciał blok, to jest dziewięć satoshi za byte, ale no widzimy, że poleciał blok, średnio tak było szesnaście, dwanaście, no ja bym dał około dziewiętnastu, jeżeli by mi się śpieszyło w pierwszym bloku. Mamy także dwadzieścia dwa Gwei na sieci Ethereum i wypalone dwieście dziewięćdziesiąt prawie siedem Etherów w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Dodatkowo osiemnaście tysięcy osiemset bitcoinów nam wpływa na giełdy, trzydzieści tysięcy trzysta Etherów, no i dwieście trzydzieści trzy miliony w stabilnych walutach, więc tu dość sporo. Jak patrzymy sobie na net flow, to widzimy, że dość przepływów sporo w stronę X R P płynie. No i tu też można dać to do myślenia. Cały czas zastanawiam się, co się stanie po mm, rozstrzygnięciu w końcu sprawy. Prędzej czy później ona zostanie e, rozwiązana, ale myślę, że i spotowy E T F, i ta sprawa, i regulacje na świecie, to wszystko mm, może być powiązane ze sobą, mimo że na pierwszy rzut oka tego nie widać, e, ale decyzje i E T F-a, o E T F-ie i decyzja w rozprawie X R P będzie miało bardzo duży wpływ na rynek.
i przyszłe losy krypto, więc, yy, ciekawe, czy tutaj na przykład ktoś się już nie ustawia pod taką dobrą, e, wiadomość, albo wie, że X R P osiągnie jakieś ważne, mm, ważne rzeczy. Dodatkowo widzimy cały czas wykrwawiającą się liczbę bitcoinów. No na tej platformie to jest jeden milion osiemset osiemdziesiąt tysięcy. Jak patrzymy na innych platformach, no to jest milion różnicy, którego jeszcze nie rozgryzłem, skąd on jest. Tam jest siedemset ileś tysięcy bitcoinów wolnych. Dodatkowo widzimy, troszeczkę nam urósł wolumen na futuresach, siedemdziesiąt cztery miliony. Wolumen na futuresach jak nam rośnie, to też, e, teoretycznie powinien zwiastować dobre, mm, dobre ruchy cenowe. Dodatkowo mamy chciwość na poziomie pięćdziesięciu siedmiu i tak jak Wam mówiłem ostatnio, ona troszeczkę poszła do góry o dwa punkty, jednak to dalej jest na granicy z neutralem. No i token unlock tak wygląda. Jak sobie weźmiecie wydarzenia, to tutaj macie M T Gox Tracking i możecie sobie kontrolować te adresy bardzo szybko, bez grzebania w blockchainie, więc widzimy na adresach od piątego października dwa tysiące osiemnastego roku się nic nie zmieniło. Dodatkowo na koniec poziomy siedem i pół tysiąca bitcoinów na sprzedaż mamy praktycznie przy trzydziestu dwóch i przy trzydziestu jeden tysiącach za bitcoinów podobne ilości, a na zakup, zobaczcie tutaj, co się dzieje, dwanaście tysięcy bitcoinów na zakup przy trzydziestu tysiącach i dziesięć tysięcy bitcoinów na zakup przy dwudziestu dziewięciu tysiącach, więc sporo, sporo osób chce kupić. Wiadomo, że to są fizyczne i zlewarowane połączone, jednak no to wszystko daje nam pozytywne spojrzenie na rynek. No i dobrze, moi drodzy, dziękuję, zostaję ze mną do końca. Napisz komentarz, zostaw łapkę w górę, jeżeli podoba Ci się to, zostaw subskrypcję. Em, jeżeli poszukujesz narzędzi, które są tutaj używane, to krypto myślnik anonim kropka p l, zakładka przydatne linki i tam znajdziecie wszystkie narzędzia. No i tyle, trzymajcie się, życzę Wam całego miłego tygodnia, w sumie to już końcówki. Hej!
Sponsorem odcinka była giełda M E X C, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne ze wszystkich giełd. Serdecznie Cię zapraszam.